Jak możecie wiedzieć, od niedawna mamy w Polsce nowy system ciągłego monitorowania glikemii od Dexcom o nazwie Dexcom One Plus. Wiele osób pisało do mnie z pytaniem o to, czym różni się ten nowy system od dobrze już znanego w Polsce Dexcom G6. Dlatego w tym filmie zebrałem najważniejsze różnice i podobieństwa między tymi systemami i zaraz Wam o nich opowiem. Nie zabraknie też kilku testów obydwu systemów, bo tak się akurat złożyło, że mam obecnie na sobie dwa różne sensory naraz. Na koniec filmu porównamy sobie też ceny obydwu systemów. Zapraszam! Różnice między Dexcom One Plus a Dexcom G6. Zacznijmy sobie od różnic. Pierwsza sprawa to wygląd. Jak można szybko zauważyć, sensor Dexcom One Plus jest zdecydowanie mniejszy niż Dexcom G6. Zajmuje mniej miejsca na skórze, a także jest ciut niższy. Moim zdaniem obydwa dość trudno jest przypadkowo zerwać z ciała. G6 używam od kilku lat i z tego co pamiętam, nigdy mi się to nie zdarzyło. Druga sprawa to są elementy, których potrzebujemy, aby korzystać z tych systemów. Przy Dexcom G6 potrzebujemy sensora, transmitera oraz aplikacji w telefonie albo opcjonalnie odbiornika. W OnePlus potrzebujemy tylko sensora, ponieważ on ma już wbudowany transmiter oraz aplikacji w telefonie albo również osobnego urządzenia, czyli właśnie odbiornika. Tutaj na chwilę się zatrzymajmy. Odbiornik do G6 to jest koszt 2150 zł i z tego co widzę nie jest to zbyt popularne rozwiązanie. Natomiast do OnePlus to jest koszt 299 zł. Dlatego uważam, że jeśli nasz telefon nie jest kompatybilny z oficjalną aplikacją, to dobrym pomysłem jest przy OnePlus rozważenie dokupienia tego odbiornika. Polecam go bardzo mocno, bo jest niewielki, lekki i bardzo prosty w obsłudze. Ma oczywiście alarmy dźwiękowe i wibracyjne. Jedynym minusem jest brak możliwości śledzenia wyników na innym telefonie, tak jak możemy to robić w przypadku aplikacji. Teraz bardzo ważna sprawa, czyli zakładanie sensorów. Zarówno przy Dexcom G6 i OnePlus mamy sensory z jednorazowymi aplikatorami. Nie potrzebujemy więc żadnych dodatkowych akcesoriów. Zakładanie OnePlus jest jednak ciut prostsze i szybsze. Zobaczcie sami. Wystarczy odkazić skórę, odkręcić nakrętkę z sensora, przyłożyć zdecydowanym ruchem do ciała i wcisnąć biały przycisk.
Wtedy przechodzimy do aplikacji albo odbiornika i wpisujemy kod z aplikatora. W Dexcom G6 ten proces jest ciut dłuższy, ponieważ musimy jeszcze odkazić transmitter, odkleić zabezpieczenie z sensora, czy też wyłamać zabezpieczenie z przycisku. Ale umówmy się, że w tym i w tym systemie zakładanie jest bardzo proste i wygodne. No ale skoro robię takie porównanie, no to muszę przyznać uczciwie, że aplikowanie sensora w OnePlus jest ciut prostsze i szybsze. Jak już jesteśmy przy zakładaniu i uruchamianiu sensora, no to tutaj jest też bardzo istotna różnica. Czas rozruchu w G6 to, jak wiecie, 2 godziny, natomiast przy OnePlus to już tylko 30 minut. Dla mnie to jest game changer, no bo każdy, kto używa systemu CGM, przyzna, że nigdy nie ma dobrego momentu na zmianę sensora, ale kiedy jego rozruch trwa tylko 30 minut, no to naprawdę łatwo to zaplanować. Co więcej, ten czas rozruchu w OnePlus zaczyna płynąć już w momencie założenia sensora, a w G6 od momentu wpisania kodu w aplikacji. Czas działania obydwu sensorów to jest 10 dni, ale w OnePlus mamy jeszcze dodatkowe 12 godzin karencji. Co to oznacza? W praktyce oznacza to, że kiedy czas działania sensora dobiegnie końca, no to będziemy mieli jeszcze dodatkowe aż 12 godzin na założenie nowego. W tym czasie stary sensor nadal będzie działał tak samo. To jest naprawdę wygodna sprawa, bo tak jak mówiłem, nigdy nie ma dobrego momentu na zmianę sensora. To, co jest poważną różnicą między tymi dwoma systemami, to fakt, że OnePlus w odróżnieniu od G6 nie współpracuje oficjalnie z żadną pompą. W tej chwili w Polsce jest dostępna pompa YpsoPump, którą można połączyć w system hybrydowej zamkniętej pętli, ale jedynie z Dexcom G6. To, co można wymienić jako różnicę między systemami, to rodzaje alarmów. W obydwu mamy oczywiście alarm o wysokim i niskim poziomie cukru. Jednak w OnePlus istnieje możliwość odłożenia w czasie powiadomienia o wysokim poziomie. Możemy ustawić, że powiedzmy dopiero kiedy przez 30 minut będzie utrzymywał się wysoki poziom cukru, no to uruchomi się alarm. Fajna sprawa. Natomiast w G6 mamy jeszcze alarm predykcyjny, który informuje o tym, że w przeciągu najbliższych 20 minut poziom cukru spadnie nam do poziomu 55 mg na decylitr, a także jest alarm o pilnie niskiej glikemii. Podobieństwa między Dexcom One Plus a Dexcom G6. Zanim przejdziemy sobie do dokładności obydwu systemów i ich cen, powiedzmy sobie o tym, w czym te systemy są do siebie podobne. Jeden i drugi to jest system ciągłego monitorowania glikemii w czasie rzeczywistym. W obydwu na wynik składa się aktualny poziom cukru, strzałka trendu oraz wykres z ostatnich godzin.
Obydwa systemy nie wymagają kalibracji, ale co bardzo ważne w jednym i w drugim jest możliwość jej wprowadzenia, jeśli wyniki nie są dokładne. Obydwa działają przez 10 dni, z tą różnicą, że tak jak już mówiłem, przy OnePlus obowiązuje 12-godzinny okres karencji, więc de facto 10,5 dnia, jeśli czekamy do końca okresu karencji. Obydwa sensory zakładamy na tylnej części ramienia, na brzuchu albo na górnej części pośladka. Przy czym w Dexcom G6 to ostatnie miejsce rekomenduje się osobom w wieku od 2 do 17 lat, a przy OnePlus tylko od 2 do 6 lat. Zarówno Dexcom ONE Plus, jak i Dexcom G6, kiedy są prawidłowo założone, mają wodoodporność do głębokości 2,4 metra do 24 godzin. Zarówno OnePlus, jak i G6 pozwalają nam na udostępnianie wyników w czasie rzeczywistym innym osobom za pomocą aplikacji Dexcom Follow. Tak jak mówiłem, nie możemy z tej opcji korzystać, jeśli zdecydujemy się na korzystanie z odbiornika. Podobnie jeśli chodzi o Dexcom Clarity, dzięki któremu możemy udostępniać nasze wyniki lekarzowi. Obydwa systemy można połączyć ze smartwatchem. Listę kompatybilnych urządzeń znajdziecie na stronie dexcom.com/compatibility. Ja sprawdzałem, jak to działa w zestawie Dexcom One Plus, Apple Watch SE i iPhone 11. No a działa to tak. Dokładność systemów Dexcom One Plus i Dexcom G6. No to teraz powiedzmy sobie o tym, co nas, osoby z cukrzycą, najbardziej interesuje, czyli dokładność obydwu systemów. Wskaźnik MARD, który pokazuje nam, jak dokładny jest system, wynosi w przypadku Dexcom G6 9,8%, jeśli chodzi o dorosłych, i 7,7%, jeśli chodzi o dzieci i młodzież. Natomiast MARD przy OnePlus, jeśli chodzi o dorosłych, wynosi 8,7% i 8,5%, jeśli mówimy o dzieciach i młodzieży. Im niższa jest wartość MARD, tym bardziej dokładny jest system. Ja ufam dokładności G6. To jest system, którego używam od kilku lat i to w systemie zamkniętej pętli, więc tak naprawdę dawkowanie insuliny opiera się u mnie na odczytach z tego systemu, więc jakby nie patrzeć, muszę im zaufać. Według producenta dokładność OnePlus jest jeszcze trochę wyższa w przypadku dorosłych i odrobinę niższa u dzieci i młodzieży. Jako że używałem naraz dwóch sensorów, no to robiłem małe porównania. Okazuje się, że zazwyczaj wyniki są do siebie bardzo zbliżone i najczęściej różnica nie była większa niż 20 mg na decylitr. Mam kilka przykładów.
Tutaj widzicie dokładnie ten sam wynik w tym samym czasie. To było po zjedzeniu niezbyt trafionego śniadania i cukier był ten sam, czyli 169. Po mniej więcej godzinie różnica wynosiła 4 mg na decylitr, więc wciąż można powiedzieć, że to jest mniej więcej ten sam wynik. Te dwa wyniki to jest mój poziom cukru podczas treningu. OnePlus pokazuje 176, a G6 o 20 mniej. Który był dokładniejszy? Okazuje się, że bliżej wyniku z glukometru był OnePlus, ponieważ cukier z palca miałem 180 w tamtym momencie. Tutaj natomiast widzicie moje cukry po obiedzie. OnePlus pokazuje 136, a G6 niewiele wyżej, bo 148. Jak widzicie, sam kształt wykresu jest niemal identyczny i to moim zdaniem świadczy o tym, że obydwa systemy są podobnie dokładne. Kolejnym porównaniem był mój cukier tuż przed posiłkiem. Chciałem sprawdzić, który system zareaguje szybciej na wzrost glikemii po jedzeniu. Specjalnie zjadłem coś ze znaczącą ilością węglowodanów. Na G6 startowałem z cukrem 142, a na OnePlus było to 132. Początkowo odnotowałem lekkie obniżenie się poziomu cukru na obydwu systemach. Jednak po mniej więcej godzinie od jedzenia na G6 glikemia zaczęła wzrastać, a dopiero później na OnePlus. Nie jest to jednak reguła, bo miałem też sytuację, że OnePlus zaczynało szybciej reagować na zmiany glikemii, zarówno w górę, jak i w dół. Moi drodzy, jako osoba, która używała już wielu systemów CGM, jestem przekonany, że u każdego z nas ten system może działać nieco inaczej. Warto sprawdzić, co u nas działa najlepiej, no i na tej podstawie dokonać wyboru. Ile kosztuje Dexcom One Plus i Dexcom G6? No i na koniec zostawiłem omówienie cen. Obydwa systemy są objęte w Polsce częściową refundacją i ceny zależą od tego, czy jesteśmy przed czy po ukończeniu 26 roku życia. Najpierw Dexcom One Plus. Cena jednego sensora poza refundacją to 184 zł, więc miesięczny koszt to 552 zł. W grupie osób poniżej 26 roku życia za 3 sensory miesięcznie zapłacimy 165 zł i 60 groszy. Osoby powyżej 26 roku życia zapłacą za 3 sensory 195 zł. A teraz Dexcom G6. Cena jednego sensora poza refundacją to 250 zł, a transmitera 350. Więc średni miesięczny koszt to 866 zł przy trzech sensorach albo 616 przy dwóch sensorach. Jeśli zaś chodzi o refundację, to w grupie osób poniżej 26 roku życia średni miesięczny koszt to 260 zł, a w grupie powyżej 26 roku życia to albo 185 zł, gdy korzystamy z dwóch sensorów, albo 428, jeśli używamy trzech sensorów miesięcznie.
Tak więc jeśli chodzi o cenę, to w młodszej grupie OnePlus wychodzi taniej, a w starszej grupie jest to zależne od ilości sensorów Dexcom G6. Moi drodzy, na moim kanale znajdziecie filmy poświęcone zarówno systemowi Dexcom ONE+, jak i Dexcom G6, do których Was oczywiście serdecznie zapraszam. W nich tak bardziej szczegółowo omawiam te urządzenia. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Możecie pod tym filmem zostawić jak zawsze łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Ja życzę Wam oczywiście dobrych cukrów. Trzymajcie się ciepło. Cześć! To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.